Domu.
Elo. Dziś będę nagrywał Minecrafta. Idę z moim kolegą, który też nagrywa e, akurat Minecraft. I nie wiecie, co się stało. Jakaś awaria, nie wiem, jakiś haker. Powiedz, Dima.
No tak.
Jakiś haker się wkradł.
No tak, widzowie.
Wszystkie światy mi usunięto.
U mnie tak samo, widzowie.
No.
Najgorzej.
Więc chyba...
Dzień dobry!
O, ej, ale nie rzucaj tego. Bez... Ej, wiesz, że bez mojego pozwolenia nie możesz tego rzucić, okej.
<laughs>
Chwila. Akurat wracam już do, ze szkoły. Eee, jak będziecie słyszeć, autobus to jedzie koło nas. <laughs> Okej. No to stwórz nowy świat.
A ty co?
Nie wiem, ktoś...
Idziesz i sobie gra.
Eee, chwila. Dima, plecak!
Wraca!
E, chwila, bo mój e, Dima <laughs> plecak zapomniał z placu. Okej. E, to robimy przetrwanie YouTube. Stwórz! Mam nadzieję, że taka druga awaria się nie stanie. E, no. A jak się stanie, to będzie mała lipa. Czekam na mojego kolegę. Wczytuje mi się świat. Okej, gotowy. O, pustynia, morze i drzewa, fajnie. Chwila, nic nie będę teraz mówił. Kurna. Okej, idzie, idzie. E, zacznę nagrywać, e, jak przyjdzie. O, trochę jasno, nie wiem. W ustawieniach chyba coś jest. Nie, nic. Hej, jak będziecie widzieć. Nie wiem, czy nie jestem do starych wersji. Nie, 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 nie.
I tutaj mój kolega. I widzowie, awaria w Robloxie. Nie, nie, nie w Robloxie.
Minecraft.
W Minecrafcie. I powiedz, co się tam stało.
No, nic nie da się, ale teraz tak patrzę na rzeczy. Parę rzeczy nawet usunięto. No patrz.
Jak? Widzowie, myśl, no to chyba w, zaraz to ja włączę dalej.
Ani łóżek nie ma.
Co?
O kurde, widzowie.
Jest inna po prostu, nie wiem. Jakiś haker na stówę.
No. Jeśli oglądacie Wojanowice,
Eee, no to tam e, zobaczcie naj, na, najnowszy film.
no, dwa filmy chyba.
Co tam się wydarzyło? No chyba dwa.
No, tam jakiś haker usunął e, Nubka dom, jeszcze usunął Nubka wieżowiec dwa razy.
Właśnie, więc e, jak to...
Jeszcze jed, jedna budowla em, jeszcze, no.
Okej, teraz nie będę grał w Minecrafta, ale pokażę wam ten filmik.
Dobra, nie, ja nie będę.
Pokażę wam ten filmik z YouTube'a. I z YouTube'a po prostu.
Czekaj, bo mnie, ale mnie to nagrywanie wypierdoli się.
E, chwila. Wojan.
Elowina to ja nie ma.
Wpisujemy.
I my tam...
I widzicie, zniknął wieżowiec Nubka na Wojanowicach.
Czekaj, em, postój. O.
Chwila, patrzcie to.
E.
Co tu się stanęło?
O ja. Smutna.
Ktoś nawiedził Nubka i usuwał powoli, usuwa powoli Wojanowice.
No. I widzowie, i to jest mega problem em, dla Wojanowiców i dla Wojanowiców i dla Palionowa.
Co się dzieje? Wojanowice?
O ja.
Wojanowice przecież już mają y, trzy lata. Palionowice to nie wiem.
E, Palionowo ma e, mega długo. On, ono e, chyba... E, co, ce, czekajcie widzowie, bo ja muszę... Bo ja kiedy zrazu nagry, nagrywam. Mnie, mnie plecak jest źle ustawiony. Kaptur wypierdol.
Okej, okay.
Y,
To teraz oglądamy ten film. Mam nadzieję, że nikt tu na mnie nie wyskoczy. Okej, czas, start.
Dobra.
You always wear a suit to the dentist? Of course, man.
To nie jest ten film. <laughs> Jakby to już by były filmy Wojana, to ja nie wiem.
Mirinda!
I to też.
Miasto to moje kreatywne
Winda.
O, piętnaście procent widzowie.
podwórko. Wypełnia mnie energią.
No to chyba... Jeśli nie będzie już gdzie...
Również um, pisaliście mi to na dole w komentarzach.
O.
Tutaj mamy w ogóle tabliczkę od Paliona. Uwaga, alarm, Wojanowice znikają. Palion wzniósł alarm na Wojanowicach, słuchajcie, wszędzie jest to napisane. Uwaga, alarm, Wojanowice znikają. I ja się nie dziwię, że taki alarm jest. Trzeba wszystkich powiadomić, że Wojanowice znikają. Musimy ustawić sobie warty i pilnować Wojanowic, dlatego wszyscy teraz są na Wojanowicach.
Co się dzieje? Ja napiszę.
Oprócz Kati. Kati akurat jej nie ma, e, ale słuchajcie, idziemy do Paliona i wiecie, co musimy dzisiaj zrobić?
Napiszę na Instagramie do Wojana.
Na pewno musimy troszkę pocieszyć Nubka, bo to jednak on pierwszy jakby stracił coś.
Haker się wkradł na Minecrafta. Moje światy zniknęły.
On pierwszy jakby, no dostał cios od tego czegoś dziwnego. Dlatego pójdziemy do niego razem z Palionem i go spróbujemy dzisiaj pocieszyć.
Ciekawe jak... Widzowie, ciekawe jaka reakcja będzie um,
Mam nadzieję, że nam się to uda. Mam nadzieję, że Nubek
Na zniknięcie
um,
chociaż troszeczkę się uśmiechnie.
Wojanowic.
no i Palionowa.
Wybudujemy mu może nawet jakiś nowy dom.
I, i wszystkich, nawet um, nawet Matrynowo.
Dlatego oglądajcie koniecznie cały odcinek. My chodźmy sobie teraz szybciutko do Palionita.
Wszyscy, co nagrywają na... To jest koniec Wojanowic.
I wszystkich,
Palionara! Jesteś tu?
Halo?
Palion?
wszystkich wiosek.
Jezu, ja jestem przerażony, ja już nie wiem, co się dzieje.
Wszystkich.
Wszystko
No.
Palionowo.
zabunkrowałem, starałem się przeczytać informacje, czekaj, jakie, jakie, jakie.
Te stare Palionowo nawet.
Matrinę
Uwaga,
Wojanowice Wojanowice znikają.
Wojanowice znikają.
Ma, e, taki
Tak, tak.
Katylandia.
Ja również y, na ostatnim, y, jak sprawdzaliśmy z Nubkiem, co zniknęło, nie zauważyłem, że zniknął
pierwszy świat Matrunera. E, drugi świat Matrunera, tam gdzie Smajslow nagrywa z nim.
A jak widzowie, a jak to jest koniec Minecrafta?
tutaj ten mieczyk. Ale słuchaj, tutaj był ten mieczyk oczywiście, co mi kiedyś Kati go budowała, jego nie ma.
Bo już itemy też znikają.
Nie ma domku Nubka, nie ma domku tamtego
Kurwa.
Cały czas to wywala.
naszego, co zawsze skrzynię tam schowałem.
O nie.
Czekaj.
I, i jest problem, bo nie ma w ogóle jakiegokolwiek podejrzanego.
Czekaj, teraz muszę
Ale to
Więc...
zmniejszyć kamerę, a potem od nowa.
zniknęło, no właśnie ja gadałem z Nubkiem i wątpię, że on by sobie domek usunął, a nas nie było.
Tak.
My byliśmy na wakacjach.
Dokładnie, Nubek by sobie sam domu raczej nie rozwalił, a my nie mieliśmy jak tego zrobić, bo wszyscy byliśmy na wakacjach, więc to ewidentnie ktoś w tym ma palce i my musimy się dowiedzieć kto, ale na samym początku musimy
Na wakacje.
To jedynka.
troszeczkę e, pocieszyć Nubka, co nie? Bo Nubek jest póki co no, w potężnej depresji, depresyjna
Kurde, nie to.
Płakał mi non stop.
depresja Nubka.
Od nowa.
No.
Chodź, chodź na niego może.
E, dobra, chodźmy, no, chodźmy, chodźmy. E, ale słuchajcie, no, nie wiem, czy będzie jak pocieszyć go, no w końcu chłop stracił dom, widzowie, to nie jest, nie robi się tak codziennie, że się traci dom, co nie?
Zobaczcie ile razy.
Ale bardzo jest dziwne, bo my tylko wyjechaliśmy na wakacje i już, co, już coś, nie? Już jakiś problem.
Ta, ta, chwila tylko nas nie było, nie? Widzowie, nie wiem.
No, no, no nie on śpi.
Masakra. O, śpi, dobra.
Widzimy, nie ma domku Nubka.
Chcemy go budzić, może, może teraz śni sobie, że zbiera dirta i jest szczęśliwy, a my...
Z... O nie. To jest koniec Minecrafta.
Słyszałem to wszystko, nie śpię, nie mogę spać po nocach, debile!
Pamiętamy, Minecraft to jest bardzo
Nubek, przestań.
Nubek, będzie wszystko dobrze, naprawdę.
popularna gra, tak jak Roblox. A jak
Patrz, jaki to jest biedny dom!
No ja wiem, ale no...
od Minecrafta się zacznie i pójdzie na inne gry?
Odbudujemy, zbudujemy ci lepszy.
Tak, wszystko będzie
Będzie lepszy jeszcze.
Nie, ja chcę się dowiedzieć, ja chcę się dowiedzieć, co się stało.
dobrze.
To nie jest normalne.
Nic, nic się, no wiesz, stało się... Wiesz co, nie wiem, no jak mam cię pocieszyć.
O nie.
Może po prostu chodźmy, chodźmy wspólnie pozbierać dirta, może to będzie, o, albo zrobimy ci tutaj fosę, albo coś odbudujemy ci.
Widzowie. Ja nie wiem, co ja będę nagrywał, jak już gry znikną.
Co chcesz zrobić, żeby cię pocieszyć?
Widzowie, jeśli wszystkie gry znikną, to ten
Ja nie chcę ci widzieć takiego smutnego, Nubek.
To,
Halo,
haker będzie...
to my będzie...
halo.
Ta jeszcze naprawdę.
Mam nadzieję, że tylko YouTube nie zniknie.
No naprawdę, no stary, no.
No, jeśli YouTube zniknie, to będzie um, komplet na...
No, no nie możemy żyć tak po prostu, powinniście zrobić tak. Nubek, ty nie możesz być sam, bo to jest niebezpieczne, pakuj się do mnie, albo powinniśmy zrobić jeden duży dom.
A może to jest ten haker, tam gdzie on też hakował um, Putina.
No.
Żebyśmy wszyscy się
To może...
A no
bronili, a nie.
Można tak zrobić, no słuchaj, Nubek, do kogo chcesz się wprowadzić w takim razie?
minusa raczej nie. Rosyjska.
A może wprowadźmy się wszyscy do siebie?
Rosyjs, rosyjscy.
Do siebie.
Tak, zróbmy jeden dom.
Do kogo?
O ja.
Do mnie czy do ciebie?
Jeden dom, jeden dom.
O, ja cię kręcę.
Jeden dom trzeba zrobić, bo ja się boję
Jeden wspólny dom?
Dobra.
czapy.
Jak to Putin yy,
Tylko żebyś Nubek,
Ale to będzie...
zrobi?
Nubek nie myśl ten, nie myśl tylko, że my
To jest trochę...
Przepraszam, że przeklnę,
to zrobiliśmy tobie, nie?
No właśnie, my nawet nie mieliśmy jak tego zrobić, więc Nubek tak nawet nie
ale to niech się pierdoli.
No wiem właśnie, wiem, dlatego jest to mój mózg pęka.
myśl.
Chyba, że to jest plank, ale chyba nie, nie.
No nie, nie,
Ja.
Nie ma jak!
nie było nas.
W ogóle słuchaj, no my byliśmy na wakacjach, od
Yy, nie, to jest nie do
Woja,
razu jak wróciłem, to sprawdziłem
wyobrażenia.
wszystkie światy, wioski
Wojanowice i właśnie tego domku nie było. Dobra, chodźcie. E, na samym początku musimy przeprowadzić faktycznie
No.
znikają.
Nubka. Weź, zabierz swoje rzeczy w sumie, jakie ty masz rzeczy?
A jak ten, jak wam też znikło,
To jak, Nubek, masz te swoje rzeczy?
To napiszcie,
to pochwalcie się w komentarzach.
E, w których miejscach pochowałeś się?
no, napiszcie w komentarzu
To też ci zabierzemy je.
A, to...
No bo trzeba cię to stąd zabrać, nie?
wszystko, co wiecie um,
To wiesz, ty mi, ty
To jest krz...
O, o
o tym. My,
mi weź tą skrzynkę
tym wszystkim.
my wiemy mega trochę.
pierwszą.
Weź windę, Nubek.
No, że Wojanowice znikają i nasze
<laughs> Naprawdę, po co ci zgniłe mięso, gościu?
Palionowo.
światy.
No
Jest
Chwila.
palionowo na razie nie znika.
tutaj, a ty weź windę mi, a ja mam dirta.
Windę weź, windę weź.
A może Palionowo też
Bindę?
Ej, a jest ciemno czy
zaczyna, z...
No
albo najpierw
nie?
to jest winda, tutaj.
Wojanowice, później Palionowo,
Winda z materacem.
<laughs> Winda z materacem brakuje.
a później cały Minecraft.
O, jest kurczak.
Bo Wojanowice i Palionowo robią show.
Jest nasz Maro! Jest nasz Maro!
We, weź, weź.
Ale kto mógł
<laughs> Dobra,
Dobra.
być taki podły?
daj go tam, czekaj.
Dobra.
Myk.
Widzisz?
Myk!
Nubek, cieszysz się? Jesteś
O!
Bierzcie te rzeczy.
szczęśliwszy?
Nagrywasz?
Jesteś...
Bierzcie te rzeczy.
No.
No zabrałem zgniłe mięso, mam.
Nagraj mnie.
Co, co tam jeszcze
Wszystko masz, Nubek?
Cześć.
potrzebujesz?
Tak, idę.
No, Nubek, no jak Nubek jest, jak już zgniłe mięso bierzesz, to weź sobie
Nagrywasz vloga na
Okej, nie wiem, ktoś do nas
wszystko więcej, nie?
Przybieg.
O, no właśnie.
Ej, jest ciemno, dobra, chodź spać, bo ja się ciekam.
Czekasz się, no dobra,
Okej, ja idę dalej.
Tu mam łóżko.
dobra, ale starczy łóżek, to ja chcę w windzie spać.
Tak, ja mam.
Chyba że ktoś jeszcze do mnie, mam jeszcze jedno miejsce.
<laughs>
Mam jeszcze jedno miejsce. Mmm, dobra.
Idziemy.
No, co to się
Co? O, dobra, to ja śpię. Dobranoc.
No, no najlepsze miejsce wybrałeś, no dobra.
<laughs> No a jak? No, więc widzowie, ja sobie śpię spokojnie u siebie i mam nadzieję... No, Nubek się położył do mnie.
Ja wiem, dlaczego nie, nie można spać, bo jest Enderman obok mnie.
Nubek się do mnie położył.
Do nas.
Do nas już nie ma miejsca w windzie.
Cześć. Cześć, <laughs> kurde.
Damy radę.
Czekajcie, bo mnie... O, mogę.
<laughs> Nie
Mogę sobie, elegancko.
Ja się...
wiesz to palem. Widzisz, Nubek? Cieszysz
Kurde, najlepsze
Zaraz
się, jest
miejsce tutaj jest.
dojdę do żabki.
super, co nie? Jest super. Jest super.
Creepy jest w Minecrafcie.
O nie.
Tak, wbijaj. Dobra, szybko
O, chodźcie,
Naprawdę
idziemy, kopiemy.
otworzę wam.
creepy.
O, siema. Dobra, to co?
Dobry.
Idziemy szybciutko. Idziemy szybciutko na górę.
Chodź, chodź, chodź.
Idziemy te rzeczy.
Trzeba cię przetransportować do innego miejsca.
Chwila.
Dawaj, zakładamy, Palion, normalnie nasze miecze. Jesteśmy gotowi i lecimy normalnie. Lecimy gotowi.
<laughs>
Jesteśmy ochraniaczami Nubka.
No, trzeba się chronić, trzeba się chronić.
Tak.
Nubek, ochroniarzy sobie załatwić, patrz jaki...
Trzymaj się
Dobra.
Ojej.
między nami, Nubo.
Cieszycie się tak bardzo, a powinniśmy zrobić jeden duży dom, bo jak się coś stanie, to ja nie wiem.
Nic się nie stanie. Ej, patrz! Tutaj nie ma wody. Ktoś tutaj chyba, chyba zginął.
No bo...
Nie ma wody.
Kiedy jest tam woda? Czemu wody nie ma?
No właśnie, czemu tutaj nie ma wody?
No.
Zawsze tutaj była woda. Ja nie mogę.
Bo...
Dobra, to w takim razie, no bo jest to droga bez powrotu.
Okej, widzowie, idziemy dalej.
Na samej górze będziesz, nigdy nie wracasz.
<laughs> Widzowie przyszli do nas.
Chyba że ktoś ma wiadro wody, to może coś wylać.
No ja mam, ja mam wodę, ja mam wodę.
Jeseniego
A,
Mam dać?
subskrybuj.
No.
no, no, to, no jasne, że
Mam zużyć wiaderko na to?
E, my i...
tak, jasne, że tak, dobra. Lecimy na górę w takim razie!
Aaaa, płynę.
Macie skrzyneczki dla Nubaka, Nubaka, Maka, Baka.
Yy. Ja właśnie nie mam.
Czekajcie, ja najpierw chcę wypłynąć i żeby się nie wydusić.
Dobra, dobra, ja już tutaj jestem.
Ale po co skrzynki? Po co skrzynki?
No a jak wyrzucimy twoje itemki tak, o, one nie mogą być na podłodze.
Tu, chodź, tak o, tutaj odaj, chodź.
Gdzie?
Ja mam dwie starszą, ja mam dwie.
Rzuć tam.
Ja nie mogę, patrz jak on chciał
No,
Okej.
położyć to.
<laughs> co za mózg.
Widzowie się za, za nami kręcą, okej.
Dobra, postaw skrzyneczki tutaj, Nubek będzie miał. Nubek, widzisz jaka fajna normalnie miejscówka?
Jak chcecie nas spotkać, to
No to
Nowa miejscówka na nowe rzeczy, na nowe życie.
przyjeżdża, to przyjeżdżajcie do Grodziska
I to wcale, zobacz,
Grodzisk
Wielkopolski
ty awansowałeś z takiego małego domku do ogromnego wieżowca.
Wielkopolski em, wina trzydzieści trzy A, a ten...
Ja bym się cieszył na twoim miejscu, no bo...
i osiedle Wojska Polskiego.
Tak, wszystko spoko, tylko to...
Ale masz widok, Nubek, ale masz
<laughs>
Tylko
widok.
I
No...
ja nie chcę tutaj sam być, nie?
będę, no, jak chcecie,
Bo tak to trochę lipa. Ej!
To będziemy cię odwiedzać, Nubek!
to tak o szesnastej musicie być.
Nie możesz być sen! Nieszczęśliwy, <laughs> nie możesz być smutny, Nubek.
Tak o szesnastej wyjdę do was.
Chodź, podziwiamy widoki z Wojanowic na górze.
No właśnie trochę jestem. Jakby wam takie coś zrobili, to chyba byście się uspokali.
I zostawcie suba. Jak, e, wy te, e, a, jak zostawicie suba,
No, no, no zły bym był, no, no nie mówię, że nie, no nie.
No, wiesz co, no
Ej, dobra, mu
to
słabo by było.
musicie mi zrobić coś mi, bo, bo, bo <laughs> nie
może wymyślimy jakiś plan, żeby
Co?
jestem
Co?
zhakować na nowo
szczęśliwy.
Co ty mówisz?
Minecrafta, czyli żeby...
Nie jesteś szczęśliwy nadal? Dobra, to coś wymyślimy.
Bo, bo to jest aparat.
Dobra, słuchajcie, może...
No, dzisiaj, e, dzisiaj będę e,
Poszukaj czegoś. Poszukaj czegoś wokół Wojanowic, coś cię na Wojanowicach.
Chodź, idziemy kopać dirta.
nagrywał drugi film.
Idziemy?
O, jest!
Teraz będą mi się filmy codziennie
No i to cię
Jest!
pojawiały,
pocieszy, no bo dobra, ho.
U mnie tak samo.
bo nie wiem,
Dawajcie, <laughs>
O.
czy y, wszystko jest y, teraz inaczej.
dawajcie na to. Jak już masz przeprowadzkę, to teraz cię <laughs> pocieszymy kopiąc dirta.
Minecraft znika.
I to będzie zarąbiste, to będzie zarąbista zabawa, Nubek.
Oby wnikać.
Ale żeby nie było,
Moje świat... O, reklama chwilka.
żeby Robloxa nie usunęli, bo, bo Roblox to jest mega chyba
No.
Co nie?
Ochroniarz Wojtek z przodu, ja jestem
gra na świecie.
No.
z tyłu, jest...
Ale nie
Możemy ten
No właśnie.
najpopularniejsza.
stadion wykopać akurat, bo tam dużo chyba dirta jest, to możemy wykopać.
Bo, bo tam chyba mega dużo ludzi, chyba,
Pod stadion? Dobra, to dawaj, pod stadionem sobie wykopiemy yy, dirta.
Ja tam lubię kopać dirta.
chyba em, ludzi gra w Roblox.
A, tam jest twoja ulubiona miejscówka, to dobrze,
<laughs>
O nie, chodź,
dobrze.
A, czyli
chodź!
Tak.
Bo nas...
podkopujesz stadion, no się kiedyś zawali, rozumiem, super
Nie, chodź, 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 chodź,
<laughs>
jesteś nubek.
chodź.
Serio?
Zapraszam, zapraszam, ja zamknę oczywiście za nami drzwi.
Okej, widzowie, wywołała ją nas, ale
Okej, proszę,
Tragedia, Nubek,
nie
pierwsza osoba.
naprawdę tragedia.
możemy iść, bo...
Dobra.
Serio.
No.
To niemiłe.
Jopo!
Tak w ogóle nie wiem, ile ten film trwa, ale grubo.
I teraz tu, siu! Trzeba będzie w ogóle tutaj zrobić w końcu most i jakieś przejście. Dobra, to gdzie zaczynamy tego dirta kopać?
Od razu zacząłem nagrywać, jak to się stało.
Za stadionem, bo tam jest taki shit.
Dobra, dobra.
Ja też.
<laughs>
On mnie, on,
Od razu.
No i fajnie, Nubek, cieszę się, że jest lepiej, poprawiliśmy ci trochę humorek.
on cały czas on się włączał telefon. No i właśnie tam
No.
Poprawiliśmy?
Illuminati.
Okej.
idą, idą,
Dobra, patrz, już wiem, gdzie
Illuminati.
idą widzowie.
podkopywał to, musisz to zobaczyć.
Pokaż, gdzie podkopał.
Nie no, Nubek, masz bana za to, nie?
Nie no.
Dobra.
Kurwa, chodź.
No, Nubek, masz bana za to, nie?
Nubek, coś, ty wy... całe fundamenty zniszczyłeś. No pa, dobra, pomóżmy mu.
Okej, nie wiem co...
Pa, dalej kopie.
Widzowie, dzisiaj wpadajcie o szesnastej na mój kanał.
Wiemy i się nie boimy.
Nie boimy, nie, no bo i co, dobrze się bawisz, jest dobrze?
Yy, wtedy będzie kolejny film, jak hakuje, spróbujemy hakować Minecrafta.
No właśnie, chcę powiedzieć, że fajnie z wami się kopie dirta, ale
Ale nie na złego, tylko na dobrego.
Co?
Ale co?
nie wiem, naprawdę nie wiem,
Tak brzmi to.
Nadal się źle czujesz?
trochę mi tak nie fajnie, no wyobraźcie sobie, czy to jest normalne. Czemu nie szukacie tego, co, czemu tak się stało?
Masz dodatkowy, już masz dodatkowy subów.
No bo nie wiemy sami, Nubek, a chcemy cię po prostu pocieszyć w tym odcinku, bo...
Okej.
Byliśmy na wakacjach, wracamy, nie ma dwóch
No...
A i wpadajcie, dzisiaj będzie vlog, ale
budynków, w tym twój dom, no tak co mamy zrobić?
Nie, nie można nic zrobić w tym momencie w sumie na dłuższą metę.
z moją twarzą.
Mamy zrobić akcję poszukiwawczą?
Z moją twarzą.
Zro- możemy zrobić aż akcję poszukiwawczą.
No?
Moje konto na razie jest Dymitro Stepańczyk.
Tylko już robiliśmy i nie znaleźliśmy w sumie nic.
A to Dima, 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 Dima Games jesteś ty przecież.
Dobra, chodź, zagramy se w piłę.
No tak.
Zagrałem se w piłę.
Kurczę, tak mi jest
Piłę?
Okej, to ja cię subskrybuję.
przykro.
Yy, o, dawno nie grałem.
Nie wiem, czy ja chcę w piłkę grać.
Wysłałem, wysłałem im wasze konto, żeby, żeby
Jak to nie chcesz? No,
Jak to nie? Co ty gadasz?
więcej było ten.
nie chcesz?
O.
Bo ja, bo ja dzisiaj już będę
Od kiedy ty jesteś taki?
Stary, zagranie w piłę to jest najlepsza rzecz, co możesz w tym momencie zrobić.
um, ten, go zamknę.
Będzie serio
A ile masz
Nubek to
fajnie.
latek?
piłka.
Będzie serio fajnie, no bo no właśnie, no bo to...
Ja mam dziewięć, on ma osiem.
Nubek, Nubek to piłka.
<laughs> Nie, nie, Nubek, nie będziesz piłką, nie będziesz.
Nie wiem. Miałem taki sen, chłopie, o piłce
Ja mam tysiąc subskrypcji, wiecie?
A wiecie, że Minecrafta
nożnej, że nawet sobie nie wyobrażasz, żeby
Ale to co?
hakują?
nie grać.
Jaki sen? Jaki sen?
Chłopie, że się wywróciłem, faul był.
Minecrafta hakują.
O kurwa!
Ja słuchały.
Co? Naprawdę? A
No
No.
aut był w tym śnie, czy
serio.
A wrzucisz jakiś odcinek?
nie?
Był out i padał deszcz,
Musiałby tak.
No on ma
czaisz?
No.
jakiś...
Ja akurat teraz nagrywam.
Ja, dobra, to weź sobie ten, stary, pa.
No ja też.
Weź sobie to.
Mogę.
Weź sobie ten, odrzut dwa. Ja będę twoją piłą, możesz, możecie grać mną normalnie.
Czy wy tak codziennie nagrywacie powrót do szkoły, czy nie?
Dawajcie meczyk.
<laughs>
E,
Palion, palion, palion.
Kurde, co? A, bo tu...
A,
U mnie nie ma...
Weź mu daj fory troszeczkę, weź mu.
ale a kiedy będzie odcinek z tego, z tego, z tego, z
O, dobra.
Dobra, dobra.
tego tutaj?
Jesteście gotowi?
Jestem.
To ja, uwaga.
Nie! No z tego, co nagrywasz teraz, z tego vloga.
Gdzie jest moja bramka?
No, ta może być twoja bramka tutaj, bramka
e, no to chyba dzisiaj coś?
No, może
nówka.
No może
I co, Nubek?
Nubek!
jak...
piątki
Graj!
Czas
będzie.
Ale razem
start! Nubek,
Musisz wygrać z
nagrywacie?
dawaj!
Palionem!
Dawaj!
Musisz wygrać z Palionem!
E, no, razem.
To, to ja, ja...
Tylko ja komentuję
Out moja!
Okej, okej, Paliona teraz.
filmy o Wojanie.
O! O!
Powiadomienia, nie?
O nie!
Nubek, brawo!
Powiadomienia mi wyślij.
Nie!
Brawo!
Źle!
Znaczy ja wyślij mi YouTube, wyślij mi powiadomienia, ja ci obejrzę, nie?
Kurde, Nubek wygrał, Nubek wygrał, nie!
Super, Nubek, udało ci się.
Jestem do, do dwóch gramy, do dwóch.
Też ready?
Do dwóch?
No.
Dobra, dobra, dobra. Ale ja nie wierzę, że to Nubek
Już macie
Dobra.
zrobiłeś, dobra.
Uwaga.
O, no, no.
Dwa.
No ja zaraz
Ja!
Nie
będę kończyć, bo
Ja!
no, Nubek, ty jesteś za
już będzie
No, ja też kończę.
dobry!
Ja już w tym
Dawaj go!
Za dobry
momencie.
A.
jest, nie, ja się poddaję,
Nara
Ej,
Ja będę,
widzowie,
teraz ja
ja
czemu
e,
będę em,
jestem piłą.
O, teraz
będę na bieżąco
Teraz ja jestem piłą.
Palion, dobra, teraz Palion
komentował filmy
Nie, ja się
piła, no.
Wojana.
poddaję, on jest za dobry,
Dawajcie.
Nara!
nie dam rady na niego grać.
Dobra, zamiana po...